Dzień dobry, dzień dobry, Ania Urban z tej strony. Ciąg dalszy opowieści czy realizowania poszczególnych rozdziałów książki Nie wątp w wątrobę Gabriela, pana profesora Gabriela Perlemuter. Jest to wybitny hepatolog francuski. Książkę zakupiłam z tego tytułu, że znalazłam takie zdanie, że łączy on interakcję pomiędzy wątrobą a florą jelitową. Pierwsza osoba, gdzie zwróciłam, znaczy pierwsza osoba, u której zobaczyłam, że w ogóle jest takie myślenie i połączenie tego, w związku z czym zakupiłam, zainwestowałam całe 12 zł i dzisiaj o wirusach, które kochają wątrobę. I najpierw zaczniemy od tego, co to jest ten wirus. To jest teraz bardzo takie sławne słowo, popularne, no niemniej jednak istniejące dużo wcześniej niż teraz i odnosi się do bardzo małych chyba cząstek, nie wiem nawet jak to określić, bo sami lekarze się zastanawiają, czy to jest żyjące, czy to jest nieżyjące. W związku z tym dlatego takie zawahanie. Jest to organizm, nie organizm, bo organizm składa się z wielu ilości komórek. Forma 100 razy mniejsza od bakterii, wielkością jest od 100 do 400 milionowych części milimetra, więc wielkość po prostu niesamowicie mała. Jeżeli ktoś Wam mówi, że macie na USG i widać wirus, to nie dawajcie się nabrać, czy w jakimś innym nośnikiem Wam pokazuje coś, że wewnątrz Was jest to wirus, no to raczej to nie tak. Wirusy są za małe, żeby je w taki sposób pokazywać. Jak jest zbudowany? Jest zbudowany z materiału genetycznego, z swojego DNA albo RNA. Nie oddycha, nie odżywia się i nie rozmnaża się. Dlatego jest taki problem, <laughs> czy to żyje, czy to nie żyje. Bo żeby te wszystkie funkcje zaistniały, on musi wejść do komórki swojej ofiary, że tak powiem, ofiary, czy żywiciela. Tam, gdzie to będzie miało możliwość zaistnienia, czyli odżywianie, rozmnażanie, oddychanie. I jeżeli znajdzie taką sytuację, taką osobę czy organizm, wtedy to następuje. Jak to wygląda? Żeby wirusa organizm wpuścił do środka, to wirus musi się wykazać bardzo dużym sprytem, dużą przebiegłością, no bo organizmy się zabezpieczają przed takimi pasażerami na gapę, żeby być zdrowymi. Każdy organizm czy człowieka posiada układ odpornościowy. Pierwsza linia obrony to są limfocyty T typu B, nasze naturalne killersy, i one od razu namierzają zaznaczają i likwidują kogoś, kto jest niepotrzebny w organizmie. No więc jak ten wirus może do nas wniknąć? Przez usta, mówimy tutaj o wirusach wątrobowych, bo każdy wirus jakby ma inną drogę i inaczej do innego miejsca w organizmie dociera, a nasz dociera do wątroby, więc będziemy mówić o wirusie, który musi pokonać drogę tak, żeby się tam znaleźć. No i będzie biegł przez usta, przez rozerwanie w różnych miejscach skóry, na przykład przez tatuaż, jak robimy manikir, przez nacięte skórki, więc trzeba uważać, żeby urządzenia, przybory, którymi się to robi, były po prostu czyste, zdezynfekowane, przez zastrzyki, przez drogę płciową, podczas narodzin. I podczas narodzin. Potem to szczegółowo opowiem. W momencie, kiedy wątroba już zauważyła, zorganizowała taką wiadomość, czy namierzyła wirusa, musi wysłać alarm do organizmu, że potrzebuje pomocy. Wysyła go do krwi, z krwi pędzą limfocyty po to, żeby zniszczyć wirus. I teraz wątroba, żeby mu pomóc, żeby namierzyć, bo wątroba jest dużym narządem, one by nie wiedziały, w którym miejscu to jest, więc na zewnątrz tych komórek, które są zainfekowane, wyrzuca coś w rodzaju kleju. Taki sygnał rozpoznawczy. Tak jak my mamy świecę, te dymne, jak się zgubimy gdzieś tam świecą pokazujemy, gdzie my jesteśmy, to tutaj jest namierzany tak w ten sposób wirus. Tu jest wirus. W związku z czym limfocyty robią taką siatkę i z tą siatką pędzą w to miejsce, zarzucają tą siatkę na komórki zakażone wirusem i niestety zabijają i wirus, i komórki, na którym on pasożytował, tak to powiem. Wątroba się za bardzo tym nie przejmuje, jeżeli jest tych obszarów mniej niż 50%, to ona sobie spokojnie to zregeneruje, odnowi i będzie nas dalej wspomagać. Natomiast jeżeli mamy tego więcej niż 50%, to zaczynamy mieć lekkie problemy, ponieważ zaczynają się również wytwarzać toksyny. Między innymi taką toksyną jest bilirubina żółta. Żółty kolor ma i pomaga w trawieniu, więc żółty, dlaczego ja tak zwracam na to uwagę? Bo ponieważ jeżeli mamy podniesiony poziom bilirubiny, to się okazuje, że zaczyna nam się pojawiać żółty kolor skóry. Najczęściej zaczynamy sobie sprawdzać, tutaj możemy sprawdzić pod dolną powieką, jak jest żółta, albo białka zaczynają być takie szarawo-żółtawe, no to wtedy będziemy myśleć, czy zwróci naszą to uwagę, że to może być żółtaczka, podniesiony poziom bilirubiny. No sygnał, żeby się wybrać do lekarza.
No, potem możemy mieć, jeżeli jest powyżej 50, zapalenie wątroby, może się to skończyć przeszczepem, ale to są takie ostateczne przypadki, więc są, można o nich wiedzieć. I jeżeli mamy, i teraz jakie to wirusy polują na tą naszą wątrobę? Wirus A, B, C, D i E. I co to jest? Co to jest sytuacja przy wirusie A, albo jaki to jest wirus A? Skąd my go mamy? Z wody, niefiltrowana woda, wyjeżdżamy gdzieś na wycieczkę, nie wiemy jakiego pochodzenia mamy wodę, nie są ujęcia czasami w ogóle badane. W związku z tym zwracamy na to uwagę, żeby pić wodę butelkowaną z wiadomego pochodzenia, bo czasami jest tak, że po prostu do pojemników woda ze szlaufem jest wlewana <laughs> z kranu zwyczajnie, z ujęcia zwykłego, a jest sprzedawana potem w 5-litrowych takich pojemnikach jako woda filtrowana. Z pożywienia, głównie małże, ostrygi, no i toalety. Osoba zainfekowana dotyka klamkę, potem my wchodzimy z toalety, nie myjemy rąk, dotykamy tą samą klamkę, te same urządzenia sanitarne, no i niestety dochodzi do zakażenia. Jeżeli my się zakazimy, to prawdopodobnie wszyscy domownicy również zostaną zakażeni. Rzadko na zachodzie się zdarzają, w krajach zachodnich, tych krajach, gdzie mycie rąk, higiena w toalecie jest na wysokim poziomie i środki czystości są i czysta woda, w której te ręce myjemy, jest, więc około 50 osób ulega, 50-100 osób ulega we Francji rocznie zakażeniu, ale zdarzyło się tak, że na przykład warzywa, które zostały przywiezione z tych krajów takich o niższej higienie wody i higienie osobistej przywiezionych, i na pomidorach był wirus, po prostu surowy zjedzony pomidor i dochodziło do zakażenia. Skąd się wziął na tych surowych pomidorach wirus? Okazało się, że nie wszystkie oczyszczalnie ścieków funkcjonują tak jak u nas, że filtrują porządnie tą wodę, woda wychodzi czysta. Część wody po prostu jest brudna i tą brudną wodą były podlewane warzywa. No i dlatego tak się podziało, że z warzywami przyjechał do marketu pomidory, partia pomidorów zakażona. W żłobkach również dochodzi do zakażeń, ponieważ dzieci są odpieluchowywane czy pieluchowywane, nie wiem jak się to właściwie mówi, ale chodzi o to, że mamy kontakt bezpośredni z kupą I potem personel jest zarażany, rodziny personelu również. Natomiast jeszcze nauka i lekarze nie wykryli, jak to się dzieje, że dzieci malutkie samoczynnie się leczą, niepotrzebna jest żadna terapia, nic, po prostu 95% dzieci w ogóle nawet nie wie, że taki wirus miała, przechodziła, no i po prostu są zdrowe, nic im się nie dzieje. Kolejny wirus, wirus B. Najbardziej złośliwy, od 50 do 100 razy bardziej złośliwy od HPV. No i oczywiście takie kraje, gdzie też higiena jest troszkę na innym poziomie niż u nas, czyli Afryka, Azja Południowo-Wschodnia. W Francji obliczono, są statystyki, że 3 osoby dziennie są zakażane. No i przez co? Przez krew głównie. Czas inkubacji, czyli te wszystkie nacięcia na skórze, tatuaże, piercing i tak dalej, przetaczanie krwi może być, więc trzeba tego pilnować bardzo, zwracać uwagę. Czas inkubacji jest od 6 do 6 tygodni do 6 miesięcy, w związku z czym no ciężko nam jest nawet sobie odtworzyć tą historię naszego życia, co, gdzie byliśmy, jeżeli są to osoby, które bardzo często wyjeżdżają albo mają taką pracę, więc nawet nie wiedzą, gdzie nastąpiło zarażenie. Jeżeli na przykład matka zarazi dziecko podczas porodu, to dziecko będzie miało wirus B do końca życia. I wirusy typu B mają dwa sposoby, dwie metody, jak przetrwać, jak się zakamuflować, żeby limfocyty typu B, białe krwinki, nie namierzyły i nie zneutralizowały. Więc wchodzą do komórki, rozcinają nić DNA, wkomponowują się w DNA. A drugi sposób to żyją równorzędnie. Żyją równorzędnie, udając po prostu funkcje komórkowe. Dodatkowo wirus D jest jeszcze. D jest najlepszym kolegą B, bo wirus B to jest taki wirus, pod którego podczepia się D. Czyli jeżeli się zaszczepimy na wirus B, to mamy od razu ochronę na D. I on będzie wspomagał pracę i niszczycielską robotę wirusa B. Będzie sprzyjał marskości wątroby i nowotworom. W związku z czym no, tutaj nie będę proponować czy zachęcać, każdy tam wie, jeżeli dużo podróżuje albo będzie wiedział, że będzie miał zabieg jakiś w szpitalu, no to można wyprzedzić sytuację, tak, i skorzystać z jakiejś wcześniejszej pomocy, żeby uniknąć zakażeń. No i wirus E. Wirus E jest wirusem odzwierzęcym.
I przykład w książce profesor podał takiego swojego pacjenta, który wyjechał na Kostarykę, a tam jest takim daniem lokalnym, regionalnym, tak jak u nas bigos na przykład, czy pierogi, no to figoletki. Z czego one są? Co to jest? To są takie kiełbasy z wieprzowej wątroby, ale wątroba jest niedogotowana, takiej półsurowej wieprzowej wątroby. I okazuje się, że ten wirus E nie tylko w wieprzowej wątrobie może nas zakazić, ale również w wątrobach dzikich zwierząt, jeleni, domowych zwierząt, kóz, bydła domowego, kurczaków. Więc chronimy się przed nim w ten sposób, że podając wątróbkę po prostu poddajemy ją wcześniej obróbce termicznej. Jeżeli jest w wysokiej temperaturze, czy smażenie, czy gotowanie, wirus po prostu jest totalnie zneutralizowany, on nie jest nam w stanie nic zrobić. I teraz tak, jeżeli chodzi o objawy zakażenia, będzie zmęczenie, pojawi się żółtaczka, może nie dawać u wielu osób żadnych objawów. W ogóle przejdziemy i nie będziemy odczuwać niczego. Organizm sam sobie z tym poradzi, sam go zlikwiduje. Trzeba zawsze przy wszystkich wirusach wątrobowych, myślę, że nie tylko, dbać przede wszystkim o higienę, zwracać uwagę na to, czy pijemy wodę filtrowaną, czy niefiltrowaną, gdziekolwiek jesteśmy. Jesteśmy gdzieś w krajach egzotycznych, zwracamy uwagę na to, jaką wodę dostajemy butelkowaną, czy butelki są <laughs> wielokrotnie odkręcane, bo to tak się też słyszałam o tym. Czy jest woda ze studni, czy z rzek, czy ze strumieni. I staramy się nie jeść owoców surowych ani warzyw, tylko wszystko gotowane. I to takie nieprzygotowane, tylko naprawdę w wysokiej temperaturze. Jeszcze jest coś takiego, doczytałam, jak choroba pocałunków. To jest najczęściej u nastolatków, ale i to jest mononukleoza, którą wywołuje wirus Epsteina-Barra. Ona nie schodzi, bo najczęściej u takich młodych osób ten układ odpornościowy jest na wysokim poziomie, on sobie świetnie radzi, więc wytłucze całego wirusa, zanim on dojdzie do wątroby, więc on zostaje zazwyczaj w okolicach głowy i pojawia się co? Powiększone węzły chłonne tutaj za uszami. W związku z tym no, można brać to też pod uwagę, że jeżeli dziecko ma powiększone węzły chłonne, to niekoniecznie nie wiadomo jaka choroba, tylko po prostu wirus ten Epsteina-Barra i wtedy odpowiednie leczenie jest wdrażane. Mam nadzieję, że temat był ciekawy. Jak się tam pojawicie, wrzućcie kciuk w górę, jak Wam się podobało. Jak ktoś potrzebuje, niech udostępni.
I w zasadzie chyba tyle. Jeżeli ktoś miał problemy z wątrobą i wątroba jest niezregenerowana do końca albo jest otłuszczona i potrzebuje pomocy, to proszę o kontakt, bo jest pomoc, jest możliwość ziołami wspomóc wątrobę. Są zioła, które pomagają w regeneracji, w regulacji wytwarzania cholesterolu, więc nie ma sensu się męczyć. Wróci energia, wróci zdrowie, bo wątroba jest odpowiedzialna również za energię, za podejmowanie naszych decyzji takich życiowych, takich właściwych decyzji. No to taki jest jeden z organów decyzyjnych. Jeżeli będziemy mieć zdrową wątrobę, to będzie i zdrowa krew, będzie leczyła po prostu pozostałe organy. Dosyć ważny organ, jak widać. Także jeżeli komuś się podobało, kciuka w górę, można napisać jakiś komentarz, może ktoś przeszedł w ogóle żółtaczkę kiedyś i wiedział, że ją przeszedł, więc można się też podzielić wiadomościami, jak to przebiegało, jak przebiegało leczenie, czy dieta była wdrażana, bo uważam, że też jest bardzo ważna. Miłego dzienia, bo tak moje dziecko zawsze mówi. Miłego dzionka, do zobaczenia.